Zadanie 25. Ostrosupy prawidłowe trójkątne O1 i O2 mają takie same wysokości. Długość krawędzi ostrosupa O1 jest 3 razy dłuższa od długości krawędzi ostrosupa O2. Stosunek objętości O1 do objętości ostrosupa O2 jest równy. No dobra. Hmm, chyba się obejdzie bez rysunku. Zrobimy tak. O1. O dwa ostrosu pierwszy, strosu drugi. Mają takie same wysokości, czyli tutaj mają po h, h to h. Natomiast długość krawędzi podstawy o1 jest trzy razy dłuższa od krawędzi podstawy ostrosu drugiego. Czyli jeżeli tu jest a, to tu będzie 3a. I to co oni chcą, to chcą stosunek objętości o1 ostrosu pierwszego do drugiego. W sumie to jeszcze ładnie powinienem napisać. O, w ten sposób. O, pięknie, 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 pięknie. Dobra, no to interesuje nas objętość jednego i jej objętość drugiego. No to zobaczcie. wzróżna objętość po prostu. No to jest to 1 trzecia pola podstawy razy wysokość. I tutaj będzie dokładnie to samo. No to ja już zacznę z tym, bo tu będzie mieć jedną trzecią pole podstawy. Pierwszego razy wysokość. I tutaj będziemy też mieć jedną trzecią pola podstawy, ale drugiego razy wysokość. I tutaj wygnać. 1 trzecia, jedna trzecia ha, ha, to się upraszcza, interesuje nas tylko pole podstawy przez pole podstawy drugiego. No to pole podstawy pierwszego. Pole podstawy pierwszego jest tu, o, napiszemy. Co to jest za ostrosób? Prawidłowy trójkątny, czyli. Pole podstawy to jest pole trójkąta równobocznego, czyli tutaj będzie a kwadrat. W sensie może tak napiszę jeszcze ten wzór. Narysujemy trójkącik, żeby to było jasne. Trójkącik o boku x. To pole jego to będzie x kwadrat pierwiastków z 3 na 4. Bo bok do kwadratu. W takim razie tutaj będziemy mieć 9a kwadrat pierwiastków z 3 na 4. Natomiast pole drugiego to będzie prawie tak samo jak ten z, z tymi xami, bo to będzie a kwadrat pierwiastku z 3 na 4 No i teraz podstawiamy, zmienię kolor, bo się na bas grało. Tak, wiemy się. <laughs> Nie, to ja na bas grałem. E, dobra. p2 mamy tak, p1. P1, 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 P1 jest tu. Widzimy, że będziemy walczyć tutaj z ląkan, więc skorzystamy z tego, że to jest mnożenie przez odwrotność, więc to już napiszę tak ładnie, podzielone przez ten drugi, czyli pomnożone przez odwrotność tego drugiego, czyli będziemy mieć a kwadrat. pierwiastków z 3 w mianowniku. I to nas się pięknie pouprasza. Co? Czwórki się skracają, a kwadrat się skraca, pierwiastek z 3 się skraca i wygląda na to, że co? To jest 9. Pierwszych, czyli można by było powiedzieć, że stosunek objętości, w sumie tu, stosunek objętości pierwszego do drugiego to jest 9 do 1. I to jest odpowiedź C.